Oh, angels sent from up above.
Hej, witajcie, z tej strony Sernik i e, witam wam w, w kolejnym let's playu, znowu S S O jak zwykle zresztą. Mniejsza to i spoko, Mentos zapraszam na swój kanał, tutaj coś tam naprowadzi, tutaj na globalnym coś. I tak czy się, dobra, mniejsza o to. Mm, dzisiaj kontynuujemy zadania z Alex.
I tak dalej.
No. Mentos tam ma milczeć z zapaloną gardłem, z zapaloną krtanią, z zapalonym gardłem. I tak dalej. Mm. Mentos. No i...
Za chwilę wracam.
No i orzesz ty, właśnie tak, za chwilę wracamy. Ja po, trochę potrenuję konia.
Ale czekaj. Ale trzeci, ale jeszcze skończymy.
No dobra, no to, to, to jednak robimy te zadania.
No to sobie
Alex! Ona też ma zadanie, to co najpierw robimy u Alex, to nie ciekawsze na pewno będzie. Już czas, myślałam, że poobserwuję południową bramę. Pomyślałam, że ty mogłabyś poobserwować południową plażę w Dolinie Złotych Wzgórz, zaraz przy uszkodzonym moście przechodzącym nad wąwozem, który tworzy naturalny mur między plażą a lasem złotych liści. Zaznaczyłam to miejsce na twojej mapie. Pozostałych przyjaciół wysłałam do innych lokalizacji na Złotej Drodze i dookoła przybrzeżnego labiryntu. Więc wydaje mi się, że całkiem nieźle pokryliśmy obszar. A czy my przypadkiem teraz nie będziemy, że tak powiem, szpiegować um, Dark Core? Bo ja nie pamiętam. Ej, to było tak, że my miałyśmy szpiegować Dark Core czy G E D? Tutaj. Bo ona coś mówiła o Dark Core czy G E D. Co nie? Muahaha. Mam nadzieję, że się nie zabiję, próbując tutaj się dostać szybko na plażę i... Nie, nie zabijemy się, Mentos, nie martw się. Jakby co. Biedna Mentos nie może nic mówić. O, beczka! To musi być miejsce, które Alex miała na myśli, a krzewy czynią z niego dobrą kryjówkę. Czas się ukryć i poczekać, żeby zobaczyć, co się wydarzy. Albo poczekać na sygnał od innych, że łódź Justin, z koniem Justina przybiła do brzegu w innym miejscu. Aha, czekanie. Aha, czyli że to czekamy na tego konia Justina. On odpłynął na statku Dark Core czy G D? Chyba Dark Core, co nie?
Tak, no to chyba Dark Core jest jego dziadek.
A, tak, pan Sand, tak. On nie jest z G D, tylko Dark Core. Ja to powinnam się trzepnąć.
Uuu.
O Jezu, o Jezu, co się dzieje z moim laptopem? Wow, ale fajne. Ej, tutaj coś lata, o, tutaj coś lata. Coś tu lewituje mi. <laughs> Jezu, ja się boję.
Ja też, ja też mam.
Ja się boję. O matko. A czy to...
Tak, on jest jako pokoju z filmików.
A czy to coś... Czerwony... Niech to będzie czerwony kapturek, oki?
Ja się boję to, to, te, to, tego czegoś.
Coś mi włos, to coś mi wlazło.
Matko, ale ma oczy. Dobra, niech to coś. Niech... Umówmy się, że to będzie um, czerwony kapturek Vader.
Ja bym tutaj... Ja bym tutaj bez konia jadę.
<laughs> Ale lol. Nie mówię, że to czerwony kapturek Vader, dobra. No to nie, ten czerwony kapturek Vader, który jest bardzo straszny, no to um, on jest zły. <laughs> Mentos nie ma konia! On lewituje, zrób screena!
Ja nie mam medyka.
A u Mentos on lewituje. To wygląda bardzo, bardzo zboczenie. O nie, trzeba będzie to coś gonić. Ej, a czy przypadkiem on...
Nie, okej.
A czy tego czegoś nie trzeba będzie gonić?
Nie, nie.
Tak czy jak, wydaje mi się, że on kradł te rzeczy z Morland, co nie?
Śledź tak. Trzeba go śledzić.
Nie mam żadnego sygnału, że koń Justina został dostarczony jeźdźcowi mroku. Kiedy będziesz się skradać, nie podchodź zbyt blisko, bo cię odkryją. W tym samym czasie nie oddal się za bardzo, bo stracisz jeźdźca mroku z oczu.
Ja nienawidzę takich ze śledzenia.
Jesteś zbyt daleko.
Za blisko.
Ja też.
Zostać wykryta.
Ja się boję. A u mnie...
Będę jechała kłusem.
Nie!
Ja będę jechała kłusem.
A u mnie było, że jesteś przed nim. Ja pojechałam za blisko. Ale nie, czy ten co, czy ten czerwony kapturek Vader przypadkiem nie kradł, to nie był ten, co tam, co tam jeźdźcem mroku, to dziwnie wygląda. W sensie to jest dziwne, nie powinno być jeźdźcem roku, zamiast jeźdźcem roku.
Nie wiem, może po prostu tak wygląda.
Wiesz, to, to tłumaczą w Szwecji, ale czy to coś, że tak powiem, y, przypadkiem yy, nie kradło yy, rzeczy panu Morland, tych, no, yy, tych ważnych dokumentów?
Nie wiem, spróbuję jechać kłusem, to ewentualnie wiem.
Ja tak kłusuję i czasem galopuję, jak mam wrażenie, że się za bardzo oddalam.
Nie wiem, też. Ja też.
Mogę zostać wykryta? O matko, jak ja nie lubię tych zadań, bo oni zawsze jadą tak powoli. Co nie? Znowu mogę być wykryta, ale jak nie pojadę szybciej, to go stracę z oczu.
Spokojnie.
Proszę, nawet ciebie nie widzę, że mam cię w grupie. Że mam cię w grupie.
Ja na siebie też.
I jaka muzyka.
I podczas tego zadania jest tak, że nie widać.
Chyba nie słychać u mnie muzyki, ale to już mniejsza o to. Mogę stracić jeźdźcę mroku z oczu. Ratunku.
To idiotyzm.
O matko, znowu kłusuję.
To coś znowu kłusuje, to coś. Ciekawe, gdzie on jedzie, nie?
Nie wygląda. Bo sobie coś blokujemy.
Może, bo powiem ci tak, że mimo iż oglądałam różne rzeczy na YouTubie, um, z ciekawości po prostu, bo nie umiałam wytrzymać po prostu, nie wiedząc, y, co, co będę y, robić. Po prostu tak z ciekawości, kie, y, kiedy będę mogła odblokować to, tamto czy siamto. No to oglądałam, ale to raczej o Eponie czy o Dud.
Tak, odblokowujemy.
Wow, północna żelazna brama, wow.
Tak, otwiera się.
No to, to raczej tam o Dyzywy czy Dud, a tfu, raczej o Eponie czy, o Eponie czy Dud, a, ym, a o tym, no, a o Dyzywy ba bardzo mało oglądałam, prawie w ogóle.
Nie. Ten klucz. Och.
A ty?
Zapiąte.
Jest zadanie.
Jezu. No.
Jestem za blisko znowu.
Ale zamknęło się zielony.
O, mam ciebie.
Ja nie wiem.
Północna żelazna brama otwiera się i on wjeżdża. Kolejny screen do kolekcji. Musimy jakoś tu wjechać. Jeździec mraku zniknął na drodze w pobliżu północnej bramy. Brama jest zamknięta i zablokowana. Musisz pojechać do Alex południową bramą i powiedzieć jej, co widziałaś. No co?
A potem musimy to jakoś na pewno odblokować.
Mhm. No to na pewno będzie więcej czekania.
Nic nie patrz.
O, wilczek.
Wilczek biegnie. Może wilczek ma łapę w ziemi, ale okej.
Mhm.
Czekaj.
W końcu możemy jechać tak na maksa takim powerem.
Poczekaj, bo ja musiałam coś sprawdzić na Skype. Ale nie, tam jest infektor.
Spoko.
Użytkownik.
Serio?
Tak, no. Potem najwyżej powiem, wiesz.
Mhm. A ty nie masz przypadkiem odpalone, że niewidoczny, niepodłączony?
Czekaj, zaraz sprawdzę.
Nie, jesteś dostępna.
No.
No. Alex!
Poczekaj.
Ważna wiadomość, ale ja czytam spokojnie. Hej, powiedz mi, co widziałaś, Analisa. Niepewność mnie dobija. Myślałam, że ona będzie gadać jak Elizabeth czy Avalon, jak, jak ja nie lubię ich stylu mówienia. I ona ma to siodło fondue. I zauważyłaś? Ma to siodło fondue takie z winnicy.
No, ale już nie mogę zrobić dobra.
Czy tam siodło winnicy. A więc dobrze, Analisa, dobra szpiegowska robota, czyli jeździec mroku zabrał konia Justina przez północną bramę. Co tam jest i kto tam jest i dlaczego zabrali konia Justina? Nigdy się tego nie dowiemy, dopóki jakoś nie przejdziemy przez tą bramę. O. <laughs> Yy, masz jakiś dobry pomysł? Uuu, plus, plus piętnaście strażnicy jeden, plus trzydzieści pięć, powiedz, ale co sądzisz, że powinniśmy zrobić?
Ja muszę z nią pogadać.
Hmm, myślisz, że powinniśmy spytać Jaspera, czy ma jakiś pomysł co do tej bramy? Jeśli nie będzie wiedział, jak przejść przez bramę, możemy poprosić burmistrza Klausa o klucz do miasta. Dobry pomysł. Jasper jest blisko, zobaczymy, zobaczymy się u niego.
O, jak ona słodko
I cały czas sobie wbijamy y, repkę u y, strażników Aideen.
No, cały czas robimy to.
Jezu, ale ty szybko kłusujesz!
Ona u mnie ona stępuje.
Człowieku! <gasps> O, albo stępuje. Tak, ona u mnie stępuje, a jest szybsza ode mnie. Ja muszę jechać na maksa, żeby ją dogonić. Przecież ona ma jakiegoś...
Ukradnę straszajna.
Jasper? Zastanawiacie się, jak przejść przez północną bramę? Cóż, młodzieży, minęło dużo czasu, odkąd tam byłem, ale spróbuję sobie przypomnieć. Mhm. Moja pamięć mnie zawodzi. Minęło ponad dwadzieścia lat, odkąd ostatni raz moja stopa przekroczyła północną bramę. Powinna być po zimie otwarta, tak jak południowa, jeśli dobrze pamiętam. Mogłoby się obić o uszy, że jest zamknięta od dekady, odkąd odszedłem. Od tamtej pory nie było otwarta, ale teraz musimy sprawdzić, czy cokolwiek pamiętam z tego, co jest za bramą. No. Racja, było tam drewno i miły letni dom i droga prowadząca do starego fortu. Do burmistrza Klausa i jego ukochanej żony, której imienia nie mogę sobie teraz przypomnieć. Rany, jak to było dawno temu. Pamiętam, jak jedliśmy w lato dyniowe rożki, w, lody w, w środku. To... Alex! Okej, wygląda na to, że ktoś mieszka za północną bramą i może nawet zatrzymał się w letnim domku burmistrza.
Czekaj, żeby nie jechać, bo ona zaczyna stępować.
Musimy teraz coś sprawdzić. Idź do wioski zachodniej, Zachodni Przylądek i porozmawiaj z Klausem. Zapytaj go o letni dom i jego żonę.
Jezu, kobieta.
Poproś go też o pożyczenie klucza, klucza do miasta, żebyś mógł, żebyśmy mogli otworzyć północną bramę. Będę obserwować bramę, żeby sprawdzić, czy pojawi się jeździec mroku lub ktokolwiek inny.
Poczekaj, Alex.
Zobaczymy się później. Ale ona jedzie zobaczyć bramę, a my mamy do burmistrza Klausa jechać.
Aha.
Hello. Dlatego powinnaś czytać. A nie, że przeklikam, przeklikam, kliknę tak, a potem nie wiem, co robić.
Już nic nie mów, ja też nie mogę.
Dlatego czytam, bo potem wiem, jaka jest historia Jorvik, znam więcej odpowiedzi na quizy. Ym, I przy okazji wiem zawsze, co mam robić.
A ja się szukam w neci.
I marnujesz niepotrzebnie czas. Muszę zrobić dzisiaj ten wyścig urodzinowy. U Steve'a chyba jest znowu?
Ja też, właśnie mam siódmą poziom.
Nie, w Winnicy tym razem. Wczoraj był na arenie Jorvik, a przedwczoraj był chyba... Był chyba...
Ostatnio zapominałam robić wyścigi.
No ja też właśnie. A muszę zrobić ten wyścig, muszę mojego konia wytrenować.
Ja też. <coughs> Potem nie będę miała czasu.
No ja też pewnie. A tak to póki jest weekend, póki, um, póki, ma, no, póki mamy zrobione lekcje na następny dzień, um, to trzeba konie wytrenować.
To jest niedziela.
Teraz się skupiam na tym lipicanie, bo jest nowy i ładny.
Coś tak szczerze, to ja w zasadzie, to w zasadzie, to w zasadzie to nie wiem, czy ja jutro pójdę, czy pojadę do lekarza.
Ale powiem ci, że ten lipican to bardziej mi wygląda jak koń kladrubski i ma dziwnie, dziwnie mu się szyja zachowuje, popatrz.
Mm. Ale wiem, że na pewno nie będę odpowiadać ustnie, bo coś nie
Hmm. Ty to masz szczęście, dopiero Mentos nie musi odpowiadać w szkole ustnie, bo ją zwolnią. Może nawet sam lekarz. Sam lekarz, jak to zabrzmiało. Och, rozumiem, chcesz wiedzieć więcej o moim letnim domu i o mojej żonie. Widzę, że nie jesteś zbyt chętny do rozmowy o tym. Och, wiesz co, śpieszę się, prawie na pewno nic nie pamiętam. Myślę, że muszę już iść. Bye, bye. Dopadnij Klausa w miasteczku.
Ty, ale on normalnie to suwa.
Uciekaj, nie chcę porozmawiać.
X D.
No po prostu taki szybki.
No.
Złapałaś mnie, Analiza, to trochę głupie z mojej strony, że mogłem pomyśleć, że tak po prostu ucieknę przed tobą i twoim koniem. Oczywiście nie mogę uciec ani przed tobą, ani przed... A nie, mogę uciec przed tobą, a nie przed przeszłością, jakoś tak mówił. Nie kumam, co on mówi czasem. No dobrze, nie można uciec przed przeszłością. Powiem ci wszystko. Byliśmy z żoną tak szczęśliwi, szczęśliwi i mieliśmy cudowny letni domek nad górskim jeziorem niedaleko północnej bramy. Jezioro, fajnie. Ale moja żona zaczęła się interesować magią i zaczęła przygotowywać dziwne mikstury. Naprawdę się o nią martwiłem. W końcu pewnego dnia po powrocie zastałem zamiast naszego pięknego górskiego jeziora ciemne bagno, a moja żona zmieniła się, złą, się w złą czarownicę. Jezu!
Czarownica Pi.
Tamta, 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 to się jej zanosiło kończyny. Prawdopodobne. Ej, wszy- wszyscy się tutaj zmieniają w jakieś złe istoty. Yy, przechodzą na ciemną stronę, zauważyłaś?
No, czyli potem ten.
Taki jakiś się zamieniają w złych, pomagają tam Dark Core G, E, D, yy, stają się źli w ogóle, jakoś się zmieniają w coś i w ogóle.
Ale trzeba się tak, bo tak dziwnie tata.
Nic nie mogłem dla niej zrobić. Najbardziej żałuję, że ona nadal jest kompletnie pochłonięta swoimi miksturami i czarami, więc chcesz porozmawiać także z nią?
Czarownica Pi skaluje.
Nie sądzę, że chciała wysłucha- żeby chciała wysłuchać, co masz do powiedzenia. Moja droga żona odeszła, a pozostała po niej wiedźma. Samo myślenie o tym rozrywa mi serce. Z mojej strony byłbym wdzięczny, gdybyś spróbowała z nią porozmawiać. Bardzo pomogłaś mnie i miastu. Oczywiście, jeśli mogę ci w czymś pomóc, zrobię to bez mrugnięcia okiem. Oto klucz do miasta. Tym kluczem otworzysz też północną bramę. Powodzenia, jeśli dasz radę porozmawiać z moją żoną czarownicą. Powiedz jej proszę, że nadal ją kocham i niczego nie, nie pragnę bardziej niż tego, żeby ją odzyskać.
Dobra, jest jaki, jaki jest stres.
A co my tu mamy jeszcze za zadanie?
Poczekaj.
Tu, tu.
Poczekaj, bo wpadłam na siano.
Dobra, ja sprawdzę, co my tu mamy dostępne. Sieć jest gotowa i, ma, e, i pułapki gotowe. Tu mamy...
Jezu, patrz jak mało mi brakuje do następnego levela.
O, mi też całkiem mało. To mamy u pana Lupa, a zabierz mnie do lasu mamy u Emmy pod ujeżdżalnią. Um,
<coughs> Ale ja chcę to, bo to mi najbardziej chyba na sobie.
no i muszę zrobić ten, no, na targu na muzyka mroczna.
Szybciej już tam.
Wyciszę to trochę.
Śmiesznie podkreśliłeś.
Bo chciałam, żeby usłyszeli.
Jezu, nie.
No dobra, leć i zobacz, czy znajdziesz czarownicę. Zgadzam się z tobą, że czarownica i mroczny jeździć.
Tak, to czarownica pi.
Poczekaj na mnie. Pewnie zamierzają coś okropnego. Jeśli chodzi o konia Justina, ona zdecydowanie może dać nam informację o tym, gdzie może być Justin. Uważaj, będę obserwować bramę tak długo, jak dam radę. Będę tu, gdybyś potrzebowała pomocy. Dobra.
O Jezu, zabiłem się.
Muszę jeszcze trochę ściszyć.
Zabiłem się.
Wpadłaś w nieprzyjemne bagno. O.
Aha, o, jak miło.
Ja też chcę zobaczyć, co się stanie, jak się wpadnie w to bagno. Jezu, tutaj jest jakiś kocioł. Co to jest w ogóle? To jest...
To jest dom czarownicy Pi.
Czekaj, ale nie, chcę zobaczyć, co tutaj jest napisane.
Powiedziałam miałem.
Aha, ja, ja myślałam, że to jakaś, jakiś bagienny kocioł, czy jakoś tak to się nazywa.
<clears throat> Mówiłam, że czarownica Pi.
U, coś, coś na czacie mi miga.
Szybciej. Gdzie to my mamy iść?
Aha. No nie wiem, gdzieś chyba tutaj, a ja chcę wpaść też w bagno. Mogę? O Jezu, jakie, jakie zajebiste. Chcę wpaść w bagno. Bagienny kocioł odkryłam. Wpadłeś mi przyjemne w bagno, ale Guardian Angel bezpiecznie cię wyciągnął. Ojej, dziękuję, mój koniczku.
Dostaniesz potem marcheweczkę.
Taki kochany jesteś.
Mój dostanie...
Bagienny kocioł odkryłyśmy. Jeju, ale fajne.
Mój dostanie marcheweczkę.
Ale fajne to przejście tu. Oj, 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 oj. Jezu, jakie tu przejścia są w ogóle.
<clears throat> No wiem.
O, tam jest jakiś domek.
Mój dostanie marcheweczkę.
Mój też. Tak mnie dzielnie wyciągnął. Marchew albo pomarańczkę, albo jabłuszko.
Jest, czarownica Pi.
Co tylko będzie chciał.
Wiedziałam przecież czarownica.
Czekaj na mnie! A!
Jezu, tutaj są jakieś, to są jakieś radioaktywne odpady.
Jezu, znowu wpadnę w bagno! Matko, czekaj, ja wpadłam w bagno znowu.
Ale on cię bezpiecznie wyciągnął, dostaniesz marcheweczkę.
<laughs> Dwa jabłuszka, bo mam, mam akurat dwa jabłuszka, trzy pomarańczki. Dostanie jabłuszko i pomarańczkę.
Jezu, to ona wygląda jak...
Jezu, co to jest? Jakiś zombie, jakiś facet? Jakiś zombie facet, czy co?
Ej, a co ona mi zrobiła? Nie, nie, jestem żabą, a to jest mój kot.
Zniknęła cię. O matko, two... <laughs> Mentos jest drzewą, a jej on to głowa sztucznego konia. Czekaj. O, znowu! Matko!
Hej.
Czekaj, czekaj. O, akurat jesteś tam przede mną. Czekaj, też chcę zobaczyć, co się stanie, bo ja jestem zadanie do tyłu. Muszę zwolnić.
Ja tam mam zadanie, czekaj, zobaczę o kogo, dobra. Tam ci u Alex, ale jeszcze weź się No to mam, no,
A! Jezu, tutaj się można zgubić. Jak ta, jak ta chora kobieta się tu potrafi połapać.
mów, mówi,
Wow, światełko.
mówiłam, że ten.
Jak ta chora kobieta się tu potrafi połapać.
O, czekaj, muszę sobie powiedzieć, że
Tutaj jest gniazdko, przypominam.
Tak.
Pytam się, dom czarownicy Pi odkryłam. Fajnie. Tak, czarownica Pi. Dobrze mówiłaś. Jak ta chora kobieta się tu potrafi połapać. I ona od nas dostała od Idrysa te koniczynki, co nie?
No.
Mm. Pi. Ha, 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 abracadabra. Myślę, że możesz sobie tak po prostu przyjść i chcieć, żebym ci powiedziała to, co chcesz. Jesteś zabawna. Teraz myślę, że może przemienię ciebie i twojego głupiutkiego konia, żeby dać ci lekcję. To są jakieś radioaktywne odpady, spoko. Pi, która jest psychiczna.
Nie płacz, koniku, dostaniesz dużo dobrych rzeczy.
Tutaj o, o, spoko.
To jest twój koń.
No wiem, mój koń i o. Śliczne.
Jaka ty jesteś piękna.
No, czar prysł. Wydaje się być oczywiste, że Pi nie jest w nastroju na pogaduszki.
Teraz szybko wyjeżdżaj.
Dobra.
Co ty tam nie Tak.
Aha, mam wyjeżdżać. Ja myślałam, że mam wjeżdżać.
Ale.
Myślałam, że mam u niej zadanie.
Nie, ale.
Hmm, dopiero potem spojrzałam na mapę.
Patrz na mapę, kobieto.
No ja dopiero spojrzałam później. Muahoho. Alex, nadciągam. Jezu, teraz to jest wszystko takie straszne. Oki, dobra. Zrobiło się normalnie.
Oj nie, ja nie chcę rozmawiać z Lindą tym filmem.
Zmieniłaś się w żabę. O rany, dobrze, że nie nazbyt długo, więc żona burmistrza jest także czarownicą Pi i nie za bardzo jest chętna do pomocy. I trzyma konia Justina w wielkiej klatce. Hmm, musimy się zastanowić, co zrobić. Linda jest bardzo mądra i niedaleko stąd. Jedź do Lindy do ośrodka jeździeckiego i spytaj ją, co myśli, że powinnyśmy zrobić. Będę obserwować bramę, żeby nikt się nie prześlizgnął i nie przyniósł konia Justina bez naszej wiedzy.
A dlaczego ty nie, po, nie, nie pojedziesz na swoim szybciutkim koniku?
Dobra. Bo ona musi obserwować bramę.
Przecież my byśmy miał.
Czy, ale ona tu będzie sterczeć bardzo, bardzo długo na pewno.
A, super.
Patataj, patataj, jakie to nudne. Ale fajnie, że w końcu mamy z nimi zadania. Jakieś, jakoś te zadania mi się zawsze podobały.
Wiem, ale patrz, jak mi mało brakło.
Hmm. A tobie, te, tobie też się tak zawsze podobały?
Jestem szczęśliwa. No, mi się zawsze podobało takie ciekawe zadanie.
No, u nich są ciekawe. A ile masz P D?
Ja? O, czekaj, już ci mówię.
E, trzydzieści dziewięć tysięcy sześćdziesiąt.
A ja trzydzieści osiem tysięcy dziewięćset dwadzieścia pięć. Więc tak, jak będę miała Star Coins, to sobie kupię kuca jakiegoś. Go będę miała.
A ja swojego sprzedam, bo już nie mam książek.
Ja sobie kupię jakiegoś najtańszego. Za trzysta pięćdziesiąt Star Coins. Jakoś to odżałuję, że są zmarnowane na kuca. Jakiegoś kucyka Jorvik sobie kupię.
<coughs> W winnicy, tak? To, to weźmiemy tam podwózkę.
Chyba tak. Mhm. I, i będę miała tyle P D, co ty.
Tak, też.
Jak, tylko jeszcze muszę zrobić y, to, no, jeju, ale leję znowu. Y, te zadanie na targu, na targu koni i będę, i będę miała tyle, ile ty P D.
Czekaj, to sprawdzę. Tu. No nie, nie, chyba zapomniałam.
Ej, mamy jakieś zadanie tutaj.
No wiem, ale to potem zrobimy, bo, ja, bo mnie to ciekawi.
Widzisz? Dobra. Jeśli tu będzie zegar, to wtedy, tak? Hej, Analisa, mam teraz mnóstwo do zrobienia, ale skoro mówisz, że to ważne, oczywiście pomogę. Od tego są przyjaciele. Jak miło, Linda, jesteś taka miła.
Czekaj, ja za...
A zobaczę, co to za zadanie. Bla, bla.
Jest
Otóż biblioteka winnicy to u Lindy, ale to tutaj to co to jest? Zabierz mnie do lasu?
To patrz, ona biegnie!
Ale czekaj.
Jak ona wygląda!
Aha, to jest ten wyścig urodzinowy, dobra.
Ja pierdzielę.
Okej, rozumiem, potrzebujesz sposobu na to, żeby czarownica Pis z tobą porozmawiała. Biedny Klaus, że jego żona zmieniła się w czarownicę. Miejmy nadzieję, że znajdziemy sposób, by zmienić Pis z powrotem do postaci miłej kobiety, jaką była. Cóż, nie ma w głowie rozwiązania. Myślę, że trzeba zrobić jakieś badanie. Czas, by odwiedzić bibliotekę. Winnica ma fantastyczną bibliotekę. Spędziłam wiele godzin z nosem wsadzonym w te niesamowite książki. Chodź, idziemy. Mhm.
Podniosłaś książkę.
Nie pobiegniesz, Linda?
Podniosłaś.
Serio? Nie opyla ci się? Mój koń już szybciej stępuje. Jej, spoko.
Potem zacznie biec. Ona wygląda komicznie.
Jestem pierwsza, mwahaha. I co mi zrobisz, człowieku? Ona przeniknęła to.
Dam ci zegar.
Serio? Matko, Mentos, nie stresuj mnie. Linda. Co myślisz? Niesamowita, co? Naprawdę dobra biblioteka, pełna zbieranej przez setki lat wiedzy. Niemal można poczuć, jak książki chcą przekazać swoją wiedzę. Tak dużo do przeczytania, tak mało czasu. Musimy odszukać odpowiednią książkę, by dowiedzieć się, jak przywrócić czarownicę do jej starej postaci, tej miłej, lub przynajmniej skłonić ją do powiedzenia naprawdę. Usiądę tutaj i poszukam najpierw wi- Wiedźmopedii. Rozejrzyj się po bibliotece za książkami o czarownicach. Jeśli jakieś znajdziesz, przynieś je do mnie.
Jezu, nie, ona mi każe czytać książki.
Ej, to fajowo! Kocham czytać.
Ale wiesz, że tak nie będzie na pewno nie czytać, bo
A ja i tak kocham czytać.
Kurde, ja tego nie mogę przeczytać.
Kocham czytać książki. Jeśli będziemy mogły się dowiedzieć co, czegokolwiek więcej o Jorvik, to jestem za.
Poczekaj, kurde, ja nie mogę tego...
Książki poszerzają horyzonty.
Tego nie mogę nakliknąć. Help me. O, czytanie jest.
Aha.
Patrz, jak szybko czytam.
Nieźle, niezłe znalezisko.
Ty otwierają się te książeczki.
Teraz mamy stertę interesujących książek o czarownicach, nad którymi możemy popracować.
To one się otwierają.
To, to spoko, to chwilę zajmie, możesz mi pomóc przekopać się przez kilka z tych książek w poszukiwaniu sposobu, jak skłonić czarownicę do współpracy. Proszę usiądź i przejrzyj te cztery książki, tak?
Jakie ciekawe, ale patrz, jak ja szybko czytam.
Ej, a możemy usiąść tu?
Nie.
E, durne. Czekaj, no.
Ej, patrz normalnie, jak ja szybko czytam.
Wow, otwiera się.
Patrz, jak ja szybko potrafię naczytać.
No.
Jestem jakimś monstrem przez ciebie.
Matko, monstrum. Czytanie, czytanie, czytanie. Ale też chcę usiąść, Linda. Dlaczego tylko tobie wolno siedzieć?
Co nie? To było to samo to to. To nie mogło się w takim momencie skończyć. H U A X, super.
Czytanie, czytanie, czytanie. Małe światełko, spoko. I teraz przeczytam. Dzięki za pomoc. Znalazłaś trochę przydatnych informacji, ale nie wydaje mi się, żeby to dało nam już teraz rozwiązanie. Nie ma żadnego nowego zegara. Dobra, no to będziemy kończyć te, tego let's playa. Będzie potem, e, nagram dzisiejsze drugiego let's playa, ale nie chcę, żeby były za długie i tak dalej, i tak dalej, bla bla bla.
Bo nie będę długo zapisuję.
Więc no właśnie, długo się zapisują e, i mniej osób może je obejrzeć, bo są takie długie, więc e, do zobaczenia w kolejnym let's playu i pa!